Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, gdzie sobie zrobimy quiz, w którym będziemy się wskazać, który kraj ma większą populację. A zajęcie łapkę w górę, subskrypcję, a jeżeli już subskrybujecie, to powiedzcie swoim znajomym, żeby też zasubskrybowali, ponieważ bijamy sto subów. No, a my lecimy. Ok, Portoryko będzie na pewno miało mniejszą populację od Zambii, Antigua i Barbuda, wiadomo. Zobaczymy, czy nam się dzisiaj uda w końcu może pobić rekord. Nasz rekord to pięćdziesiąt pięć, więc zobaczymy. No i znowu się flagi bagują. Okej, tutaj mamy Gwinea Równikowa, będzie miała większą populację. Benin na pewno chyba ze trzynaście milionów, no prawie. Dominika jest dosyć wyjątkowym krajem, ponieważ jako jedyny kraj ma fioletowy na fladze. Peru ma więcej, Katar ma mniej, okej. Walia ma chyba trzy miliony, tak. Malawi trzynaście milionów, więcej, dwadzieścia już, wow. Singapur pięć milionów, Włochy więcej na pewno. Korea Południowa. Może mieć więcej, ale może mieć mniej. Mniej, pięćdziesiąt jeden milionów. Tak. Dobrze pamiętam. Nigeria dwieście milionów ponad. Australia dwadzieścia pięć milionów, tak. Demokratyczna Republika Konga na pewno więcej. Seszele to jest małe państwo na Oceanie Indyjskim. Kirgistan na pewno większą populację będzie miał. Brunei to też jest małe państwo na wyspie Borneo. Bośnia będzie miała większą populację. Ghana większą na pewno. Vanuatu mniejszą. Okej. Polska no to wiadomo, że większą. Węgry mniejszą. Okej. Wyspa Świętego Tomasza i Książęca mniejszą. Yy. Hmm. Malta będzie miała większą populację. Tak, dobrze. Gwatemala większą tutaj akurat. Prosty przykład. Czechy mniejszą, tam dziesięć milionów, tak. Belgia większą. Tak, dobrze. Macedonia mniejszą na pewno. Mikronezja to jest na e, Pacyfiku. Norwegia większą na pewno populację będzie miała. Saint Lucia to jest karaibskie państewko. Rosja większą, wiadomo. Okej. Kenia mniejszą. Tak. Namibia na pewno mniejszą, bo to jednak jest mało ludny kraj, chociaż duży bardzo. Gwinea będzie bardziej ludna. Okej, teraz byleby... O cholera, no właśnie. Ciężkie przykłady by nam się nie trafiały. Może mieć więcej, może mieć mniej. Więcej. Tak, większą populację ma. Białoruś ma dziewięć milionów. Tak. Egipt ma ponad sto milionów, więc to akurat tutaj. Prosty Salwador ma na pewno mniejszą. Uzbekistan bardzo ludny. Okej, Wyspy Salomona na pewno mniej ludne. Mauritius. Raczej mniej ludny. Bar... ich ludny. A czterdzieści pięć, dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Może teraz nam pójdzie. Belgia będzie mniej ludna. Macedonia na pewno mniej. A już no nawet dobrze było, ale oczywiście nic nie może pójść pięknie. Okej. Mołdawia będzie mieć mniejszą. Uganda pięćdziesiąt milionów prawie. Nikaragua mniejszą. Korea Południowa. Boliwia mniejszą, ma dosyć małą populację jak na powierzchnię. Oman większą, mniejszą będzie miał. Oman ma chyba bardzo małe zagęszczenie na kilometr kwadratowy. Dobra, Uganda większą, Słowenia na pewno mniejszą. Honduras większą populację będzie miał. Saint Lucia mniejszą. Gwinea większą, ok. Bułgaria mniejszą. Erytrea większą czy mniejszą? Mniejszą, oj. Już chyba nie pójdzie nam tak dobrze. Gujana Francuska będzie miała mniejszą. Kuwejt większą populację. Mozambik wiadomo, że większą. Tajlandia większą. Syria mniejszą. Gabon mniejszą, ok. Surinam mniejszą. Gambia większą. Niemcy na pewno większą. Bahamy mniejszą. Wietnam większą populację. Peru mniejszą. Senegal mniejszą. Rosja większą. Okej. Boliwia mniejszą na pewno. Palestyna mniejszą. Tak. Gwinea już wiemy, że większą będzie miała. Macedonia wiemy, że mniejszą. Austria większą na pewno. Meksyk sto milionów ponad. Tak. Haiti chyba jedenaście milionów około, tak. Malezja będzie bardziej ludna raczej. Kiribati, no to to jest na Pacyfiku państewko. Jamajka będzie na pewno bardziej ludna. Bangladesz, no to bardzo ludny, chyba sto siedemdziesiąt milionów prawie. Chociaż dosyć mała powierzchnia. Okej, Bułgaria będzie ludniejsza. Uganda będzie ludniejsza na pewno, to już możemy być pewni. Zimbabwe będzie mniej ludne. Tadżykistan będzie mniej ludny. Okej, Liban będzie mniej ludny, sześć milionów. Djibouti będzie na pewno mniej ludne. Nieco ponad milion, tylko Tanzania będzie ludniejsza, Erytrea mniej ludna. Okej, Francja chyba sześćdziesiąt milionów. sześćdziesiąt pięć. Malawi dwadzieścia. Trinidad i Tobago to wiadomo mniejszą. Tonga raczej mniejszą bym powiedział, tak. Ale powiem, że w tych państewkach karaibskich i hmm, karaibskich i, i na Pacyfiku to naprawdę tak się łatwo pogubić. No to ni-, nic nie wiadomo praktycznie. Korea Północna będzie miała większą, Tunezja mniejszą populację.
Hmm, będzie mniej. Chorwacja większą na pewno populację, cztery miliony. Chin no to miliard czterysta ponad. Gana mniejszą oczywiście, no bo nie może mieć więcej. Kuba będzie miała mniejszą. Okej, Fidżi wiadomo mniejszą populację. Kolejne państwo na Pacyfiku, a to już w ogóle małe państwo na Pacyfiku. Czechy dziesięć milionów. Okej, Rwanda mniej, większą, większą. Aj, pięćdziesiąt jeden, no prawie nam się udało. Ale niestety dzisiaj nie udało nam się pobić rekordu, a ja dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i pa pa!